Bardziej na środku się nie da tego być, no to... To chyba już tak głęboko nie może być, co? Nie no, serio. Nie, teraz daleko poleciałem już. Cały przekopię, jak będzie trzeba. O C B, ty. No już, już, już. Żebyś ty miał chociaż ten trójząb, czy jak to tam się nazywa. Dobra. Szukamy dalej. Nie no, to jest niemożliwe, ty no. Już chyba wolę szukać netherite'u, serio. Ale też będziemy to robić. No, też trzeba poszukać.